Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku programu Teatrówka. Rozpoczynając dla Was przygotowywanie programu o problemach najbardziej trapiących współczesnego widza, czyli na przykład golasy na scenie czy kupa w performensie, okazało się, że zrozumienie tych rzeczy nie jest możliwe bez wcześniejszego wyjaśnienia pewnych zagadnień i pojęć. Nie mam zamiaru teraz prowadzić tutaj lekcji historii, ale uważam, że już na samym początku powinniście poznać pewną podstawę, bez której żaden teatroman nie może się obejść. Tam ta ta tam ta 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 tam ta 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 tam ta ta tam tu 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 tam. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Commedia dell'arte. Z góry chciałabym Was przeprosić za mój włoski, ponieważ z włoskiego znam tak naprawdę tylko sformułowanie spaghetti, a i też nie zawsze dobrze mi wychodzi powiedzenie tego słowa. Zatem Commedia dell'arte, Commedia del sztuka, której wcale nie musicie znać pod tą konkretną nazwą. Comédie italienne, czyli komedia włoska, powstała we Włoszech w połowie szesnastego wieku. Nie oznacza to jednak, że tylko tam została. Z czasem na swój grunt zaadoptowała ją również Francja. Comédie populaire. Popular, czyli komedia popularna. Ponieważ komedianci dell'arte podróżowali z miasta do miasta, z wioski do wioski i wystawiali swoje przedstawienia na budowanych na ulicach scenach, podestach, dzięki czemu przedstawienia te były dostępne dla każdego widza, niezależnie od poziomu wykształcenia czy statusu finansowego. Comédie improvisée, czyli komedia improwizowana. Aktorzy bowiem dostawali jedynie zarys akcji i tego, co ma się wydarzyć, a to, jak potoczyła się fabuła na scenie, zależało tylko i wyłącznie od ich wyobraźni. No może nie tylko i wyłącznie, ponieważ chodziło w dużej mierze o to, aby wyśmiewać wady regionu, w którym w danym momencie się znaleźli. Aktorzy po prostu musieli się dostosowywać do miejsca, w którym grali, po to, żeby ludzie mieli się z czego śmiać i rozumieli ich żarty. Teraz będzie najtrudniejsze. Commedia di Zanni. Zanni to byli służący, jedna z najbardziej popularnych postaci komedii dell'arte. Kto z nas nie zna takich bohaterów jak Arlekin, który we Włoszech przedstawiany był jako niesubordynowany prostak, a we Francji jako bardzo dobry sługa Pantalone, kochanek Kolombiny, czyli subretki, i rywal Pierrota.
Ten ostatni to też Zanni, tylko bardziej romantyczny, uprawiający całożyciowy włoski strajk. Ostatecznie przygarnięty przez romantyków, stał się symbolem takiej nieszczęśliwej miłości. Zanni zazwyczaj występowali w duetach, z czego pierwszy był zawsze sprytny i inteligentny, a drugi głupkowaty. Jak łatwo się domyśleć, to tego drugiego bardziej lubiła publiczność, ponieważ jemu zawsze się obrywało, chociaż w rzeczywistości sprowadzał problemy i kłopoty na tego pierwszego. Kolejni bohaterowie komedii dell'arte to między innymi subretki, czyli pokojówki przebiegłe i inteligentne, które zawsze pomagały swoim paniom w amorach. Pantalone, czyli ojciec chrzestny na opak, któremu nigdy nie szło w interesach, ale ochoty do zalotów również nigdy nie brakowało. Taki trochę cinkciarz barów mlecznych z super outfitem, który wyglądał zawsze tak samo, a składał się z czarnej czapki, czerwonej kurtki i czarnego płaszcza. Kto by nie poleciał na taką stylóweczkę? Każdy. Aktorzy komedii dell'arte już od najmłodszych lat byli szkoleni do tego, żeby grać konkretną postać, żeby nauczyć się w pełni jej ruchów i sposobu mówienia. Było tak dlatego, że bohaterowie komedii dell'arte to bohaterowie typowi, co oznacza, że niezależnie od regionu, w każdej grupie teatralnej występowały dokładnie te same charaktery. Jedyne, co je różniło, to tak naprawdę imię. Pokłosie komedii dell'arte możemy odnaleźć do dnia dzisiejszego, chociażby w pokazach ulicznych trup teatralnych czy organizowaniu festiwali teatrów ulicznych. Oprócz tego w Krakowie Studio Dono co roku organizuje Dni Komedii dell'arte. Mam nadzieję, że się Wam spodobało i zapraszam na następny odcinek z cyklu Małego Słowniczka Terminów Teatralnych.